Kochani bracia i siostry, drogie mamy, dzisiaj jest Dzień Mamy, pozdrawiamy serdecznie i nasze mamy, i te, które są tutaj na mszy świętej, fizycznie czy online. Kończymy nasze rozważania o nadziei, rozważania rekolekcyjne, ale nie kończy się nasza nadzieja. Mamy nadzieję, że zakończenie rozważań umocni naszą nadzieję, że wystarczy jej dla nas i wystarczy jeszcze tej nadziei na tyle, żebyśmy ją mogli przekazywać tam, gdzie żyjemy. Nadzieja, jak to rozważamy w tych dniach, idąc za myślą papieża Benedykta, nadzieja jest związana z obecnością kogoś, kto kocha, miłością ludzką i miłością do końca. Mówi Benedykt, że prawdziwą, niezawodną nadzieję może człowiekowi dać tylko Bóg o ludzkim obliczu i taki, który kocha do końca. I dzisiaj potwierdza to Ewangelia Markowa, gdzie Pan Jezus po tej trudnej rozmowie z uczniami mówi: Syn Człowieczy przyszedł nie po to, żeby mu służono, ale żeby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Bóg jest tym, który daje swoje życie. Apostołowie, to rozważaliśmy wczoraj, są przekonani, że dają Bogu wszystko, wszystko opuściliśmy, poszliśmy za Tobą, ale Pan daje niewspółmiernie więcej, życie swoje daje za okup. I to jest fundamentem naszej nadziei. Wczoraj apostołowie i my razem z nimi usłyszeliśmy taką obietnicę, że jeśli rzeczywiście z powodu Jezusa, z powodu Ewangelii coś damy, to już tutaj na ziemi spotka nas stokrotna nagroda, a jako bonus to jeszcze odziedziczymy życie wieczne. No i apostołowie pewnie bardzo się przejęli tą obietnicą. Każdy by się zapisał do banku, który oferuje stukrotne przebicie, nie? To jakby były takie banki, że wpłacamy 1000 złotych, a bank mówi, będziesz miał 100 tysięcy. Każdy by był takim bankiem zainteresowany, więc uczniowie są tym zainteresowani. Tak bardzo są tym zainteresowani, że zdaje się nawet mniejsze wrażenie robi na nich to, co Jezus zapowiada, co ich spotka w Jerozolimie, że zostanie aresztowany, upokorzony, zabity, trzeciego dnia zmartwychwstanie.
Niepokoją się tymi słowami, ale bardziej są zainteresowani, jak się dostać do tego dziedzictwa, nie? Do tego bogactwa, do tego królestwa, do tego życia wiecznego. Jak być najbliżej Pana i Jego obietnic, być po Jego lewej i prawej stronie. Kto z nas jest ważniejszy, kto bardziej na to zasługuje, kogo trzeba bardziej uhonorować. Braciszkowie są bardzo zaradni. W innej wersji tej Ewangelii tutaj w głównej roli jest ich mama. To mamy są bardzo zaradne. To mama przyszła do Pana Jezusa i mówi, mam taką prośbę. Przyszłam w sprawie moich dwóch synów. Wprawdzie to są dorosłe chłopy, ale mama to mama. Nie? I zawsze bez względu na to, ile ma dziecko lat, to będzie się o niego troszczyć i chcieć dla niego dobrze, więc ta mama chciała dobrze dla swoich dzieci. Wiemy, że się pozostali oburzyli, pokłócili. To jest takie bardzo ludzkie. Nie? To jest... Wczoraj mówiliśmy, że jednym z najważniejszych pytań, jakie człowiek stawia dzisiaj współczesny, to co ja z tego będę miał? Czy to mi się opłaca? A dzisiaj to jest to pytanie, kto jest najważniejszy, nie? Kto ma największe znaczenie. To jest na pierwszym miejscu. Często wokół tego kręci się ludzkie życie wobec tych dwóch pytań. Jak mieć zysk i jak być najważniejszym. I Jezus mówi, nie tak będzie między wami, jak jest w świecie. Nie tak będzie między wami, jak jest w świecie. No, chrześcijaństwo radykalnie się różni. Jeśli się chrześcijaństwo nie różni w sposób radykalny od pewnych porządków i zwyczajów tego świata, no to jest tą zwietrzałą solą, która ani nie posoli, a jedynie się nadaje na podeptanie. Czy jest światłem, które już nikomu nie świeci. To jest jak spalona żarówka. To może być w lampie, ale i możemy naciskać na ten kontakt 100 razy, ale światła z tego nie ma. Tak Pan Jezus mówi o chrześcijaństwie, które się nie chce różnić od świata. Nie tak będzie między wami. Tu można przytaczać wiele, wiele przykładów tego napięcia między byciem uczniem Pana, a byciem w jakichś realiach świata, próba odnalezienia się jako uczeń Chrystusa, ale jednocześnie ktoś, kto stąpa po tym świecie.
Jest taka przypowieść, którą opowiadała Teresa od Dzieciątka Jezus, ona jest naszą patronką, właśnie na ten temat. Bo to pytanie, kto jest ważny i co ja z tego będę miał, może się też pojawić w przestrzeni wiary. Człowiek wierzący może tak pytać, co ja będę miał z modlitwy, z oddawania Bogu czci, z wypełniania Jego woli, z przestrzegania przykazań, co ja z tego będę miał? Albo kto tak naprawdę jest najbardziej wpływowy w Kościele. Czasem są takie rankingi, 100 najbardziej wpływowych mężczyzn, kobiet, nie? Na świecie. To ciekawe, jak wygląda taki ranking u Pana Boga. Nie? Podejrzewam, że to jest wszystko do góry nogami wywrócone. I jest piękna przypowieść, którą Teresa opowiadała swoim siostrom w zakonie, prawdopodobnie jako odpowiedź na te napięcia, jakie były tu we wspólnocie. Kto się bardziej liczy, kogo zauważono, kogo nie zauważono, kto wyskoczył przed orkiestrę, nie? Kto więcej z siebie daje. I Teresa opowiedziała przypowieść, że był pewien król, który postanowił wybudować świątynię, ale ponieważ był bardzo zamożny, miał bogaty skarbiec, więc wydał dziwny dekret zabraniający wszystkim mieszkańcom swojego królestwa dawanie jakichkolwiek pieniędzy na jego budowę. Chciał, żeby cały splendor, cała chwała spłynęła na niego. No i rozpoczęto budowę tej świątyni. Te prace postępowały dość szybko i pewnego dnia królewskie konie wiozły materiał na budowę świątyni i zmęczone zatrzymały się pod domem staruszki, wdowy, która była bardzo bogobojna, chciała się dołożyć do budowy świątyni, ale król zabronił. I ona wyszła przed dom, zobaczyła te zmęczone konie i powiedziała, no wprawdzie król zabronił, ale chyba się nic złego nie stanie, jak dam żreć trochę siana tym koniom. No i je nakarmiła. I po jakimś czasie ukończono budowę świątyni i kiedy król nakazał wyryć przy wejściu swoje własne imię dużymi literami, żeby nikt nie miał wątpliwości, kto tę świątynię wznosił, to w nocy wydarzyła się dziwna rzecz, bo ten napis zniknął i pojawiło się imię jakiejś nieznanej kobiety. No i król się zdenerwował, kazał zmazać to imię, jeszcze większymi literami wyryć własne, ale rzecz się znowu powtarzała. I król nakazał odszukać tę kobietę, której imię w tajemniczy sposób pojawiło się na wejściu do świątyni i okazało się, że to było imię tej kobiety, która kiedyś przed laty nakarmiła królewskie konie. I Teresa tak to puentowała. My tak, drogie siostry, naprawdę nie wiemy, kto ten kościół wznosi.
Kto ten Kościół podtrzymuje w posadach, to my tego nie wiemy. To nam się może wydawać. Może się wydawać, że ci najbardziej znaczący, o których się dużo mówi, których się stawia gdzieś na piedestale, tacy bardzo rzutcy, sprawni, że to oni mają największy wpływ na Kościół, a może się okazać, że Kościół istnieje, rozwija się, jest płodny, daje życie, no dzięki takim ukrytym osobom, których zasługi i chwałę odsłoni dopiero niebo. I mamy wiele fragmentów w Ewangelii, choćby o tej wdowie, słynny fragment, gdzie Pan Jezus patrzył, jak ludzie rzucali pieniądze do skarbony i może zauważył, że apostołowie się trochę uśmiechają pod nosem, jak ta wdowa rzuciła, może skrępowana, że rzucała tak niewiele. Jezus mówi, ona rzuciła najwięcej ze wszystkich. Ona rzuciła najwięcej. Materialnie, namacalnie, widocznie wrzuciła najmniej, ale ona rzuciła najwięcej. I takich fragmentów w Ewangeliach, które nam mówią, nie tak będzie między wami, jest sporo. Nie tak będzie między wami, jak w świecie. To niewielkość czynu decyduje o jego wartości, ale miłość, jaką w ten czyn wkładamy, to tak naprawdę decyduje o jego wartości. W sercu Kościoła jest Eucharystia i Eucharystia to jest ten wstrząsający zapis miłości Boga, który pozostał z nami w postaci bardzo niepozornej. Mógł Pan Jezus wybrać jakąś bardziej imponującą formę. Na przykład jakby w czasie wystawienia tu na ołtarzu leciały grzmoty i błyskawice, tak żebyśmy wszyscy padali przed majestatem Bożym na twarz. A Bóg wybrał na wieki taką obecność najprostszą z możliwych w postaci chleba, w całkowitej bezbronności. To człowiek decyduje, co zrobi z Bogiem na ołtarzu. To jest wstrząsające. Może go adorować, może go znieważyć. I Bóg się oddał cały w takiej prostej postaci. Myślę, że w ten sposób też nam pozostawił pewien drogowskaz. Brat Albert, który jest znany z takiej wielkiej posługi miłosierdzia wobec biednych i znany jest z tego słynnego zdania, że trzeba być dobrym jak chleb, który leży na stole i z którego każdy może wziąć ile chce, to często też powtarzał takie zdanie: patrzę na Jezusa w Eucharystii, czy Jego miłość mogła uczynić coś jeszcze piękniejszego.
I dodaje, skoro On stał się chlebem i my nim się stańmy, skąpy jest ten, kto nie jest jak On. Skąpy jest ten, kto nie jest jak On. I Eucharystia to nie jest tylko praktyka pobożnościowa, ale Eucharystia to jest styl życia. My żyjemy Eucharystią nie tylko wtedy, kiedy ją przyjmujemy, na to zwracamy wielki nacisk, przykładamy do tego wielką wagę w Kościele, ale życie Eucharystią to nie jest tylko przyjmowanie Eucharystii, ale życie Eucharystią to jest stanie się tym, co przyjmujemy. Jest taka pieśń: przemień mnie w siebie, bym jak Ty stał się chlebem, pobłogosław mnie, połam i rozdaj łaknącym braciom. I my żyjemy w pełni Eucharystią po wyjściu z Kościoła. Jakość naszego życia eucharystycznego sprawdza się nie na stopniach ołtarza, ale jakość naszego życia eucharystycznego sprawdza się po wyjściu z Kościoła. Czy my to, co bierzemy w siebie, jesteśmy w stanie oddać ludziom w prostocie codzienności, połamać siebie i rozdać drugiemu i błogosławić to. Skąpy jest ten, kto nie jest jak on. Papież Franciszek jedno ze zdań o nadziei wyraża w taki sposób: czasami, by dać nadzieję, wystarczy być człowiekiem uprzejmym, który odkłada na bok swoje lęki i pośpiech, aby zwrócić na kogoś uwagę, aby podarować uśmiech, aby powiedzieć słowo, które dodaje otuchy, aby umożliwić przestrzeń słuchania pośród wielkiej obojętności. To jest fragment orędzia papieża Franciszka na Wielki Post. Być człowiekiem uprzejmym, odłożyć swoje lęki, pośpiech, zwrócić na kogoś uwagę, podarować uśmiech, stworzyć przestrzeń słuchania. Podzielę się na koniec takim jednym świadectwem moim przyjacielu Bernardzie, który już nie żyje kilkanaście lat. Zmarł tragicznie w górach Kaukazu. W wieku 60 lat był inżynierem, kawalerem, nigdy nie założył rodziny i większość swojego życia, oprócz pracy zawodowej, oddał osobom z upośledzeniem umysłowym we wspólnotach wiary i światła. Pochodził z Poznania i był znany właśnie z takiej wielkiej życzliwości, takiej prostoty w kontaktach i miał takie ulubione powiedzenie, jak się go o coś prosiło, to mówił: jeśli trzeba, to z przyjemnością. Tak, jeśli trzeba, to z przyjemnością. Tak. I też się śmialiśmy: Bernard, jak zostaniesz biskupem, a nie masz przeszkód, bo jesteś kawaler, to już mamy hasło dla ciebie na herb. To będziesz miał tak napisane nad herbem: jeśli trzeba, to z przyjemnością. Nie?
I on był z tego bardzo znany. Ja zapamiętałem taki jeden epizod. Byliśmy kiedyś wspólnie na takiej konferencji, międzynarodowa konferencja pod Warszawą, gdzie byli przedstawiciele wspólnot z całej Europy i Bernard miał wygłosić konferencję i bardzo to przeżywał. I też w tej grupie, która była na tej konferencji, było kilka osób z upośledzeniem umysłowym, był upośledzony Patryk, który cały czas nagabywał Bernarda jakieś słuchawki. Ile razy się nie spotkali, to mówiła: Bernard, a masz moje słuchawki, nie? Przyniesiesz mi te słuchawki? No Bernard zapominał. No i był taki moment, kiedy on już miał wejść na salę i wygłosić konferencję. I wtedy podszedł znowu ten Patryk do niego i tak przy wszystkich powiedział: Bernard, kiedy mi przyniesiesz te słuchawki? No i Bernard szybko ubrał czapkę, ubrał szalik, bo to było w zimie, a myśmy mieszkali w dwóch domach, poszedł do tego domu i za chwilę przyszedł, dał mu te słuchawki, ściągnął szalik, czapkę, wszedł na salę i rozpoczął konferencję. Ja po latach kompletnie nie pamiętam, o czym ta konferencja była, jaki był temat w ogóle i o czym mówił Bernard, ale zapamiętałem ten jego gest. Wobec maluczkiego, nie? Wobec kogoś, kogo można odesłać. Bo się nie liczy, nie? Bo nie ma żadnego znaczenia. To nie jest jakiś profesor, który będzie oceniał mój wykład. To jest chłopak z upośledzeniem. Znany był z takiej wielkiej miłości, szacunku do ubogich. Myślę, to święty człowiek, nie? Jak umarł, był na wyprawie w górach i spadł, to jest tam, zanim trafił do Polski, to jego trumnę w jednym czy dwóch miejscach, gdzie były wspólnoty wiary i światła, on tam się zatrzymał i tam się ludzie też modlili za niego. Papież nazywa takich ludzi świętymi z sąsiedztwa. Są taci święci z sąsiedztwa. I dzięki nim właśnie w świecie podtrzymywana jest nadzieja, czasem w sposób niewidoczny. My tych ludzi znamy, ich jest sporo wokół nas, ale czasem ich nie znamy. Ale podstawą naszej nadziei jest to, że ta Boża miłość ujawnia się w życiu wielu prostych, zwyczajnych, codziennych ludzi. I dzisiaj za nich wszystkich podziękujmy. Podziękujmy za nasze mamy dzisiaj, bo nadzieja jest absolutnie i nieodzownie związana z mamami. To mamy przekazują życie, ale mamy też oddają to życie dzień po dniu, sekunda po sekundzie, kropla potu po kropli potu.
W taki sposób zwyczajny, w całej prostocie. Ale mamy w świecie są specjalistkami od podtrzymywania nadziei. Więc podziękujmy za nasze mamy, te żyjące, te, które już odeszły do Pana. Pomódlmy się też dzisiaj za tych wszystkich ludzi, którzy mamy nie mają, którzy je stracili szybko, wychowywali się bez nich. Im jest trudno, dużo trudniej. O to, że Pan Bóg tą swoją matczyną miłością ten brak im wynagrodził. Amen.